Witam wszystkich serdecznie. Ojej. Dzisiaj kolejny odcinek serii, w której gramy w różne gry i dzisiaj gramy znowu w grę. Ostatnio na TikToku zaczęła mi się wyświetlać taka gra, która się nazywa Terra Drive EU, taka strona internetowa. To jest jakaś gra czeska, gdzie jeździ się samochodem. Tak mi się wydaje przynajmniej. Jest tam kawałek Polski. Dzisiaj jedziemy sobie na wycieczkę w Sudety, w Karkonosze. Sprawdzamy, co tam słychać na dole Polski. No, zapraszam. Ja myślę, że szybki samochód to będzie najlepszy. O, gdzie my jesteśmy? Halo? Jesteśmy w Pradze. Mogę kliknąć na mapie, żeby mnie kierowało do miejsca, do którego chcę jechać. Ja chcę jechać do Wrocławia. Jedziemy do Wrocławia. Ojej. Nie mogę na przykład, nie wiem, się zrespić. Faktycznie, serio, w tym Wrocławiu nie mogę. No weź, co ty robisz? Wow, gdzie my jesteśmy? Halo? Co za gówno. Dobra, proszę państwa, włączyliśmy się do ruchu. Jesteśmy na jakiejś dziwnej drodze. Okej, i co to znaczy? Co, tak w kółko mam jeździć? Chyba was posrało. Jakiś merch, aha, bo to jest jakiś merch line, no ja nie chcę. Oj, oj, o Jezus. To jest do 70, ja jadę 200 mil. Nie. Nie, kilometrów. Kurde, no powiem wam, mocna gierka, nie? Mocna gierka. Piękne widoczki. Szkoda, że nie da się ruszać kamerą i myszka jest bezużyteczna w tej grze. Fajnie, pokazuje mi, jaką drogę przebyłem, a nie jaką mam przebyć. Super nawigacja. Widać przyczepność do drogi, nie... Ojej, ojej. O Jezus. Dobra, już jesteśmy... Gdzie jesteśmy? O, dobrze jedziemy, to jedziemy tędy prosto. No to chodziło właśnie. Chcieliśmy skrócić sobie trasę. Oj, miałem tu... To zawracamy wtedy. Zawracamy. O. O, jeszcze, jeszcze trochę. Dobra, jedziemy tutaj teraz, tak? No to chyba tutaj musimy jechać. I co teraz? I zawrócił? Ja chciałem skręcić. Dobra, to musimy niestety zrobić coś takiego, bo nie mam zielonego pojęcia, jak tutaj... No i źle pojechałem. Gdzie to jest ta droga? Dobra, jesteśmy na jakimś osiedlu. Bo ja chcę zjechać tędy. A, chyba tutaj nie powinienem być. O, tutaj, tutaj będziemy. Tutaj będzie fajnie na pewno. O, jesteśmy już na dobrej drodze. W ogóle jestem ciekawy, jak ta ulica wygląda w prawdziwym życiu. Uwaga, porównujemy. Tak wygląda to w grze. Uwaga. A tak wygląda w prawdziwym życiu. No, powiem tak, nie? Jest kilka niedociągnięć, oczywiście jest kilka niedociągnięć, nie ma co tutaj ten, ale w sumie.